Pyszna kawa, tym razem z kubka, piękna. Nie bez powodu, bo mamy piękną, słoneczną pogodę prawie w całym kraju. Zapraszam, sprawdzimy sobie, co tutaj w pogodzie się będzie działo. Za moimi plecami kamera na żywo, poniedziałek, godziny popołudniowe, Giżycko i widzimy tutaj zachmurzenie. To zachmurzenie jest troszkę bardziej widoczne, natomiast jest to zachmurzenie związane z tym frontem atmosferycznym, z tym bieda frontem atmosferycznym, który znajduje się gdzieś tam właśnie od Polski południowo-zachodniej po Polskę północno-wschodnią. No i raczej opadów już nie przynosi, albo przynosi bardzo mało, natomiast no, to zachmurzenie jest. Ale ogólnie temperatury są całkiem przyjemne. Sprawdźmy, jak ta sytuacja pogodowa wygląda aktualnie. Ja już się w tym momencie przełączam i lecimy, moi drodzy. Ano, sprawdzamy przede wszystkim na początku temperatury zarejestrowane, jakie były właśnie w poniedziałek w godzinach popołudniowych, wieczornych. Od razu powiem, że kilka nowości wprowadziłem, trochę odświeżyłem szatę. Powinno być bardziej czytelnie, ale jeszcze nad kilkoma nowościami pracuję, więc zapraszam. I co my tutaj mamy? Temperatury na godziny popołudniowe, na godzinę 14, no i widzimy najwyższe temperatury w Polsce południowo-wschodniej, czyli właśnie tutaj województwo lubelskie, województwo podkarpackie, tamte temperatury 26-27 stopni Celsjusza. Północ, troszkę te temperatury niższe, 19, 20, 21 stopni Celsjusza. A co będzie działo się w godzinach wieczornych w poniedziałek, ale przede wszystkim co się będzie działo w kolejnych dniach, sprawdźmy. Zerknijmy sobie, co my tutaj widzimy. Widzimy wyże rozciągające się od Półwyspu Iberyjskiego poprzez Francję, również poprzez Polskę. Ja wiem, że to tutaj nie wygląda, bo tu jest taki pas zachmurzenia, ale ten pas zachmurzenia zanika. Zobaczcie, z godziny na godzinę tego zachmurzenia jest tutaj mniej i to właśnie dlatego ta pogoda będzie się w kolejnych dniach poprawiała. Wyżej również dalej od naszych granic, więc cóż, Polska w najbliższym czasie jeszcze w nocy z zachmurzeniem od Polski południowo-zachodniej przez centrum północny wschód. Tam mogliśmy i możemy obserwować właśnie w poniedziałkowym popołudniu to zachmurzenie i lokalnie te opady deszczu. Zachmurzenie piętra niskiego również pojawiło się w Polsce południowej, ale zobaczcie, województwo lubelskie, tutaj mamy suche powietrze i tutaj mamy no już zdecydowanie wyższe temperatury. Zachmurzenie również w Polsce północno-zachodniej, no ale tak jak mówię, będzie piękny zachód słońca, więc warto to przyobserwować z pewnością. Jak widzicie, z godziny na godzinę tych chmur powolutku, powolutku Jest coraz mniej, ta troposfera się coraz bardziej wysusza, te przyziemne warstwy atmosfery coraz bardziej się wysuszają. Zobaczcie, opady jeszcze w godzinach porannych w Polsce południowo-zachodniej były, natomiast teraz już tylko konwekcja gdzieniegdzie w Polsce centralnej i w Polsce północno-wschodniej i to tak naprawdę tyle, więc zaufajcie mi, dobra pogoda będzie. Z racji tego, że wyż Piet 1025 hektopaskali, jego centrum we wtorek znajdować się będzie po prostu nad Polską. No i tu będzie minus dla tych, którzy są wrażliwi na wysokie ciśnienie, ponieważ głowa może boleć, ale ogólnie będzie naprawdę bardzo fajnie, bardzo przyjemne. Przyjemnie niże będą znajdować się nad Oceanem Atlantyckim, nie będą nam w żaden sposób zagrażać, ponieważ dominacja wyżów w Europie jest bardzo znaczna. No i tak, wtorek to już coraz wyższe temperatury z powrotem po tym dosyć chłodnym poniedziałku, ale te temperatury będą wzrastały stopniowo, ponieważ czynnikiem, który jest istotny do tego, żeby te temperatury się podniosły, jest przesunięcie się centrum tego wyżu bardziej na północ. Wtedy to te ciepłe powietrze będzie coraz bardziej pchane również do Polski i te wysokie temperatury obejmą również Polskę centralną, Polskę zachodnią, a nie tylko Polskę południowo-wschodnią. Oczywiście chłodne powietrze będzie napływać na północ od centrum niżu, czyli to jest taka standardowa sytuacja. Problemem, jaki dla nas będzie, to to, że te powietrze będzie płynęło z nad tutaj kontynentalnej w sumie praktycznie Azji i wschodniej części Europy i będzie to suche powietrze. To jest duży problem, bo niestety susza będzie postępować w nocy. Opady jeszcze gdzieniegdzie będą występowały na osi tego frontu atmosferycznego. W nocy też troszeczkę więcej zachmurzenia z powrotem się pojawi od województwa południowo-zachodniego, od województw południowo-zachodnich przez centralne po południowe wschodnie. Na południu natomiast i na północnym zachodzie zdecydowanie ładniejsza pogoda. W nocy temperatury nam spadną, ale nie jakoś tak bardzo mocno. W Polsce południowej, południowo-wschodniej do 19-20 stopni Celsjusza, więc województwo podkarpackie i województwo lubelskie będzie z nocą tropikalną. Natomiast o wiele chłodniej w Polsce północno-zachodniej. Tamte temperatury będą już niższe, 10, 11 do 12 stopni Celsjusza. Wiatr, maksymalne porywy do 20 km na godzinę w Polsce południowej, południowo-wschodniej. Na wschodzie kraju będzie wiatr z północy na południe, natomiast na zachodzie za frontem atmosferycznym bardzo słabe porywy w kierunku północno-zachodnim. Wtorek z piękną, słoneczną pogodą. Oczywiście jeszcze gdzieniegdzie będzie duże zachmurzenie związane z tym bieda frontem, który zanika, ale już w godzinach popołudniowych tego zachmurzenia powinno być zdecydowanie mniej. Najwięcej słońca w Polsce północnej i północno-zachodniej. No i tam szybko też temperatury wzrosną, ale nie maksymalnie, bo maksymalne temperatury nadal województwo podkarpackie i województwo lubelskie, tam do 30 stopni Celsjusza. Najchłodniej nad morzem 20 stopni Celsjusza, w Polsce północnej, północno-zachodniej będzie to 23 do 24 stopni Celsjusza i porywy wiatru we wtorek w godzinach południowych, popołudniowych będą trochę silniejsze, ale maksymalne porywy będą w Polsce północno-wschodniej do 30 km na godzinę. Na wschodzie wiatr będzie wiał z północnego wschodu w kierunku południowo-zachodnim, natomiast na zachodzie wiatr wschodni, ale bardzo, bardzo słaby. Środa, piękna, słoneczna pogoda przez cały dzień, no i też te temperatury wyższe na poziomie 30-31 stopni Celsjusza w Polsce południowej, im dalej na północ, tym chłodniej, na wybrzeżu 23 do 24 stopni Celsjusza, porywy wiatru do 30 km na godzinę. Czwartek, kontynuacja pięknej, słonecznej, wyżowej pogody, ale już temperatury wyższe. Te temperatury mogą osiągnąć 31 do 32 stopni Celsjusza, no i wiatr znów do 30-35 km na godzinę. Kolejne dni, no to nadal te wysokie temperatury, aczkolwiek na przełomie miesięcy, a więc 31 mamy dwa scenariusze. Jeden mówi, że się mocno ochłodzi, drugi scenariusz mówi, że temperatury bardzo wysokie nadal się utrzymają i będą się utrzymywać do 3 bądź 4 września. To jest jeszcze temat do omówienia w kolejnym odcinku. Natomiast do 30 mamy praktycznie pewne wysokie temperatury i pewną bardzo małą ilość opadów. Moi drodzy, dziękuję Wam za to, moi drodzy patroni wspierający, że pomagacie mi rozwijać ten kanał. Zapraszam również do subskrypcji naszego kanału, do wsparcia go, czy to na YouTubie, czy to na Patronite, czy to poprzez jakieś inne tutaj formy płatności. Dziękuję Wam za to i widzimy się w kolejnym materiale.